Hej, hej, moi mili, ja jestem Jedyy, dzisiaj jest to kolejny odcineczek na moim kanale ze Skywarsów. A więc, moi mili, jak przystał na odcinek ze Skywarsów, na samym początku muszę wam powiedzieć, że co 100 łapek do góry, moi drodzy, pod tym materiałem będziecie po prostu mieć tam na dole w opisie voucher na VIPa na 7 dni na serwer Craft Games, na nową edycję oczywiście. Jeszcze tutaj teraz na samym początku bardzo ważna informacja, gdyż pod poprzednim materiałem, którym <laughs> Moi drodzy, na samym początku jeszcze taka dosyć ważna informacja, gdyż pod poprzednim po prostu odcineczkiem dorębaliście prawie 430, tak, prawie 430 łapek do góry, słuchajcie, właśnie pod Skywarsami, także bardzo wam za to dziękuję. Jeżeli uda wam się to w tym odcinku powtórzyć, czyli jak wbijecie 400 łapek do góry, to na po prostu 400 łapek do góry dostaniecie vote. Ale się wpieprzyłem, ale się wpieprzyłem, ale się wpieprzyłem. Proszę państwa, łombo combo z ryja, jeszcze skill jest, proszę państwa, jeszcze skill jest. Także słuchajcie, reasumując, muszę wam powiedzieć, że jeżeli dobijecie właśnie pod tym materiałem 400 łapeczek do góry, no to dostaniecie voucher na 1000 monet na tą edycję właśnie, bo na voucher na 1000 monet na Skywars oczywiście, na tą edycję. Także moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że tą arenkę zaczęliśmy naprawdę bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo fajnie, gdyż mamy już po prostu, no, dwa fragi. Także słuchajcie, jest naprawdę dobrze, zostało nam jeszcze po prostu trzech przeciwników do pokonania. Dobrze. Kurde! A więc, moi drodzy, witajcie na drugiej arence w dzisiejszym odcineczku. Słuchajcie, reasumując, wiem, że będę się powtarzał, ale reasumując, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę do góry, bo co 100 lajków, co 100 lajków, moi drodzy, pod tym odcineczkiem będziecie dostawać voucher na nową edycję właśnie Craft Games. A jeżeli dobijecie 400 łapek do góry, moi drodzy, no to na 400 łapek do góry dostaniecie po prostu voucher na 1000 monet na Skywarsy. Także słuchajcie, ja naprawdę już tutaj nie będę przedłużał, nie będę o tym cały czas rozmawiał, oczywiście, tylko słuchajcie, standardowo pragnę przypomnieć wam o tym, żebyście dali łapkę do góry, suba i tak dalej, a ja zabijam się i gówno, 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 kolejna ręka. Także znajdujemy się już, moi drodzy, na kolejnej już trzeciej arence w dzisiejszym materiale. Lecimy właśnie tutaj do pierwszego typeczka na tej arence i po prostu musimy ich wszystkich pozabijać. I oczywiście ja mam nadzieję, że mam miecz, bo nawet tutaj nie zauważyłem. Tak, mam siekierkę, oczywiście pamiętajcie, że jest nowa edycja Craft Games, trzeba na tym serwerze grać, trzeba cisnąć po swoje nowe itemy stałe i tutaj właśnie itemów na razie żadnych nie mam, ale oczywiście postaram się tutaj w najbliższym czasie mieć. Słuchajcie, tutaj chyba nawet nikogo nie było, bo jak widzicie, skrzynki są kurde zostawione. Także słuchajcie, tutaj chyba jest! Jest gościu! Jest gościu, proszę państwa, jest gościu, proszę państwa, tak, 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 trzeba to zatamować szybko, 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 żeby tutaj już nie miał dojścia do nas, trzeba go zatamować i proszę państwa, ma kapę. Ma kapę, otrzymałem 3 punkty, także moi drodzy, ten gościu właśnie już tam zdechł, teraz jest jakiś typeczek nade mną, pewnie będzie na mnie skakał, nie rób tego, stary!
Nie rób tego, nie rób tego, nie rób. Ale dostał, stary, ale dostał knoka, ja pierdzielę, jakiego knoka dostał. Jakiego on dostał knoka? Słuchajcie, nie, no pięknie to zrobiłem, słuchajcie, zatamowałem mu wodę, kurde, w sekundach, także jest zarąbiście, moi drodzy. Także, moi drodzy, mamy chyba już pewne dwa po prostu zabicia na tej arence, także na razie jest naprawdę rozgrywka bardzo duża, bardzo fajna oczywiście. I oczywiście przypominam wam o tym, że jeżeli oczywiście chcecie być ze mną na bieżąco i tak dalej, to wbijacie na mojego... Kurde, kolejny typeczek już tam jest. Widzieliście to? Widzieliście to? Bo ja to widziałem. No i co ja mu zrobię, jak ja nawet nie mam śnieżek? No i co ja mu teraz zrobię, czekajcie, co ja mu zrobię, jak ja nie mam śnieżek, słuchajcie. Wielkie nic, wielkie nic mu, oho, dobra, zdarzył się troll. Jest troll fajny. Troll oj. Ale mnie zrobił! Kurde mać! No i super, i jeszcze tam kolejny przyszedł. Dobra, także okej, witajcie tutaj na kolejnej areneczce, tutaj właśnie, no tak, no w Skywarsach, tak, dokładnie tak, no. I także słuchajcie, witajcie na kolejnej areneczce, moi drodzy. Teraz jest to, tak, czwarta areneczka, także słuchajcie, lecimy z koksem. Oczywiście mam nadzieję, że ta arenka już będzie wygrana. Ja oczywiście muszę się zawziąć, po prostu muszę, kurde się, no zawziąć, tak, no zawziąć i wygrać którąś arenkę, muszę pozabijać wszystkich graczy i to wygrać. Muszę to po prostu zrobić, tutaj się mnie pytają, ile mam tam subów na YouTube i tak dalej, ale to nieważne. Ważne się to, żeby dzisiejszy odcinek wyszedł naprawdę bardzo fajnie. I zdedał. Teraz słuchajcie, założymy sobie to. To jeszcze mam śnieżki, nie wiem, czy opłaca się w ogóle tymi śnieżkami w tego gościa strzelać. Ja sobie te śnieżki może zostawię i wiecie co, on mnie będzie strącał chyba, bo on też ma śnieżki. Ale dobra, udało się. No, dajesz gościu, ciśniesz go z tamtej strony. Dobra, to nieważne, dobra, to nieważne, słuchajcie. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj już pierwsze zabicie. Pierwszego killa zrobiliśmy na tej arence. Wow, ale jaja. Ale jaja. No i co, ten typek poleciał, czy co jest z tym typkiem? Ej, co jest z tym typkiem? Kompas się pokazuje, kompas pokazuje tutaj? Tutaj jest ten gościu? Tutaj? O, pode mną! Jaki typek skubaniec! Jaki skubaniec! Patrzcie, gdzie siedzi, moi drodzy! Patrzcie, gdzie on siedzi! Trzeba go zarębać. Nie, no po prostu patrzcie, jak ja to zrobię. Nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię, ale jakoś to trzeba zrobić. No czy... No to jest przedłużanie gry przecież. Przedłużanie gry, także słuchajcie, ja robię takie coś, że robimy sobie crafting, robimy sobie tutaj szybko jakiś kill off i będzie taka pompa. Taka pompa będzie, patrzcie, co mu zrobię. No zrobię mu po prostu wodę z mózgu, nie? Zrobię mu wodę z mózgu, także patrzcie na to, patrzcie na to. Patrzcie na to, co mu robię, nie? Patrzcie na to, patrzcie na to. Cześć. What is... Skubaniec! Ale dobry jest, dobry jest, dobry jest, dobry jest. Dobry jest, dobry jest, dobry jest, dobry jest. Dobry jest, dobry jest, dobry jest! Moi drodzy, to nieważne, to naprawdę nieważne, że poprzednia ręka była ręką przegraną, a bo ta ręka będzie areneczką wygraną, także moi drodzy, patrzcie, patrzcie, jak ja tą arenkę wygrywam, po prostu patrzcie i podziwiajcie, trzeba się po prostu zawziąć, trzeba po prostu uwierzyć w siebie, w swoje możliwości i po prostu można to wygrać, tak? Także patrzcie, patrzcie, co ja tutaj robię, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę do góry, bo co 100 lajków, macie tutaj właśnie voucher tam na dole podany w opisie, także pamiętajcie o tym, będziecie mieli VIPa na 7 dni na serwer Craft Games, na nową edycję.
A jak wbijecie 400 łapeczek, moi drodzy, to dostaniecie po prostu nową edycję na voucher. Boże, Boże, jejku, dostaniecie vouchery. <laughs> Także dostaniecie tutaj właśnie vouchery, voucher na 400 łapek, dostaniecie voucher na 1000 lajków na SkyWarsy. Także słuchajcie, trzymam kciuki, może wam się to uda dobić. Po prostu pamiętajcie, żeby może w tym odcinku, po prostu pamiętajcie o tym, żeby może dać znać znajomym, że wrzuciłem taki odcinek, coś w tym stylu, żeby po prostu było nas więcej. A jak jesteście nowi, to pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, a jak jeszcze byście byli chętni, to możecie wbić na mój... Ale jaja, ale się wrąbałem, ale się wrąbałem, ale się wrąbałem, ale się wrąbałem, nie! Moi drodzy, także ja wam się kłaniam po same kolana, dzięki wielkie, że poglądaliście ten materiał do tego momentu, do tego końca. Pamiętajcie o tym, żeby po prostu zasubskrybować mój kanał. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby po prostu być ze mną na bieżąco, żeby po prostu lajkować moje kanały. Wbijajcie na fejsa, zapraszajcie mnie na snapie. Tajny facet się nazywam. Także zapraszajcie mnie na snapie, ja byłem Jedyy, jeżeli tam jesteście, napiszcie taśma w komentarzu, jeżeli tutaj dotrwaliście. Ja byłem Jedyy, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych materiałach, siemano!
You don't care about the money, well yes it's true. And